Opal jest kamieniem narodzin osób urodzonych w październiku i oficjalnym kamieniem Australii oraz stanu Nevada w Stanach Zjednoczonych. Kamień ten jest obecnie dość powszechnie noszony i posiada wiele związanych z nim legend i przesądów. Od strony właściwości chemicznych jest to nic innego jak uwodniona odmiana dwutlenku krzemu. W przeciwieństwie do innych minerałów nie jest krystaliczny, gdyż jest on mineraloidem jak bursztyny, perły czy obsydiany i stanowi podklasę minerałów. Opale powstały wskutek hydrotermalnych procesów zachodzących w skorupie ziemskiej i składają się z submikroskopijnych cząsteczek krzemionki połączonych ze sobą wodą. Im niższa pierwotna zawartość wody, tym większa jest jego trwałość. Blask w opalu powstał, gdy w kamieniu wystąpiło ciśnienie spowodowane utratą wody lub zmianami temperatury. Gra kolorów w opalach jest spowodowana tym, że cząsteczki krzemionki są ułożone w uporządkowany układ, który rozprasza światło w różnych kierunkach, dzięki czemu następuje dyfrakcja. Opale z grą kolorów są zwykle szlifowane jako kaboszony lub czasami rzeźbione. Ich nazwa wywodzi się z greckiego opalios, oznaczającą zmianę koloru, w sanskrycie upala oznacza drogi kamień. Co ciekawe, najstarsze na świecie kopalnie opalu znajdowały się na terenach dzisiejszej Republiki Czeskiej i były czynne od czternastego wieku, choć podaje się także, iż były źródłem opalu w starożytnym Rzymie. E, działały do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, kiedy zaprzestano ich wydobycia. W szesnastym wieku do Europy za sprawą konkwistadorów trafił meksykański opal ognisty, znany już Aztekom. Opale popadły w niełaskę w dziewiętnastym wieku za sprawą książki, która została napisana przez Sir Waltera Scotta w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. W książce o tytule Anne of Geierstein główna bohaterka powieści umiera, kiedy na jej opal spada kropla wody święconej. Królowa Wiktoria była wielką zwolenniczką opali. Gdy odkryto ich ogromne złoża w Australii w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, królowa chciała rozwiać towarzyszące im przesądy i podarowała opalową biżuterię każdej ze, ze swoich córek, a także rodzinie i przyjaciołom. Opale kochała również epoka secesji, były uwielbiane przez René Lalique, który w tamtym czasie był najsłynniejszym z projektantów biżuterii w tym stylu. Zaprojektował on także dla francuskiej słynnej aktorki Sary Bernhardt, e, przepiękne klejnoty z tych kamieni. Historia opalu zaczyna się dość niewinnie. Pierwsze cywilizacje wierzyły, że kamienie te posiadają moce o pozytywnym charakterze. Na przykład, że opale mają magiczną właściwość, która zwiększa dalekowzroczność noszącego. Uważano również, że opale mają moc wzmacniania i wyjaśniania uczuć i emocji, zmniejszania zahamowań i zwiększania spontaniczności. Grecy nadawali opalom moce proroctwa, Arabowie wierzyli, że opale spadają na ziemię w postaci błyskawic, natomiast Rzymianie, że są połączeniem całego piękna wszystkich kamieni szlachetnych, zamkniętym w jednym.
Opal był ulubionym prezentem Cezarów dla ich żon. Rzymski senator o imieniu Noniusz odmówił sprzedaży swojego pięknego opalu Markowi Antoniuszowi, który z kolei chciał go podarować w prezencie Kleopatrze. Noniusz tak bardzo wierzył w moc kamienia, że wolał wygnanie i konfiskatę majątku, niż ugiąć się przed żądaniami Marka Antoniusza i oddać kamień. W średniowieczu opale były wydobywane na Węgrzech i uważano je za szczęśliwy talizman. Za panowania królowej Elżbiety pierwszej opal był uważany za kamień o wielu zaletach. Szekspir użył także opalu w Wieczorze Trzech Króli. Pierwsze oznaki zmiany nastawienia społeczeństwa do opalu pojawiły się w szesnastym wieku. Był to początek okresu wielkich przesądów wyznawanych przez masy. Ta zmiana w tendencjach społecznych początkowo niewiele zmieniła w postrzeganiu kamienia, a jego właściciele nadal wierzyli, że skoro opale są tak piękne, mogą przynosić tylko radość i szczęście. Wszystko zmieniło się w siedemnastym i osiemnastym wieku, czasy były trudne i niepewne, a ludzie szukali kozła ofiarnego za epidemię i głód, w tym odrodzenie się czarnej zarazy, która spustoszyła Europę. W pewnym momencie na opale zaczęto patrzeć podejrzliwie i pojawiła się myśl, że mają złowrogie moce do rozprzestrzeniania nieszczęścia. Innym możliwym źródłem negatywnej reputacji opalu mogły być wyzwania, przed którymi stanęli jubilerzy przy kształtowaniu i oprawianiu kamieni, gdyż wówczas rozwijały się techniki szlifowania. Ze względu na swoją bardzo kruchą naturę opale były i nadal są trudne do szlifowania i cięcia. Król Francji Ludwik jedenasty nakazał kiedyś odciąć ręce swojemu jubilerowi jako karę za przypadkowe zniszczenie królewskiego opalu. Nic więc dziwnego, że jubilerzy uważali, że kamienie te przynoszą pecha. Ignorując ówczesne trendy w biżuterii, Napoleon Bonaparte kazał oprawić klejnoty koronne Francji w opale. To, czy ta decyzja miała coś wspólnego z jego losem w późniejszej bitwie pod Waterloo, jest nadal przedmiotem dyskusji w niektórych kręgach. Przesądy i opowieści o pechu dotyczące opali mogą mieć również swoje korzenie w klasyku literatury. Jak już wspomniałem wcześniej, w swojej powieści Sir Walter Scott napisał w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku, że zaczarowana baronowa o imieniu Hermiona zawsze nosiła opal we włosach. Opal ten odzwierciedlał jej nastroje, mienił się, gdy była szczęśliwa, czerwieniał, gdy była zła i w końcu, gdy skropiono go wodą święconą, zmatowiał, a baronowa posądzona o bycie demonem zamieniła się w stos popiołu. Książka spowodowała spadek ceny opali o pięćdziesiąt procent i sprawiła, że popadły w niełaskę. Nie wszyscy jednak podpisali się pod negatywnym poglądem na opale głoszonym w dziewiętnastym wieku. Królowa Wiktoria, miłośniczka piękna opali, dbała o to, by wszyscy jej poddani wiedzieli, że nie przywiązuje żadnej wagi do plotek i przesądów otaczających te kamienie. Udowadniając swoją rację, nosiła i kolekcjonowała opale przez całe swoje niezwykle długie panowanie.
Kolejny zwrot akcji, który przyczynił się do zniszczenia reputacji opali, nastąpił po odkryciu czarnych odmian tych kamieni w tysiąc dziewięćsetnym roku. Ktoś wówczas utrwalił logikę, że podczas gdy białe opale przynoszą szczęście, czarne muszą przynosić nieszczęście. W dwudziestym wieku opale odzyskały część swojej dawnej popularności jako kamienie akcentujące w biżuterii Art Deco, a w połowie i pod koniec dwudziestego wieku w biżuterii artystycznej. Pewne przyzwyczajenia jednak dają się we znaki i w niektórych rejonach Europy i Bliskiego Wschodu wciąż zdarzają się jubilerzy, którzy do dziś nie sprzedają opali, są też klienci, którzy nigdy by ich nie kupili. Jak już wspomniałem, najstarszymi źródłami opali były kopalnie zlokalizowane w Czechach i na Słowacji. Kopalnie te pochodzące z czasów rzymskich produkowały kamienie historycznie przypisywane jako opale węgierskie ze względu na nakładanie się granic w tamtym okresie. Opale były wydobywane na tych obszarach do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Dziś w tym regionie pozostało tylko wydobycie rekreacyjne. Obecnie dziewięćdziesiąt siedem procent światowego opalu pochodzi z Australii. Stamtąd też pochodzi najdroższy i najpiękniejszy opal, jaki kiedykolwiek trafił na aukcję. Opal Królowej Płomieni, który niemal w całości zmienia barwę z zielonej na czerwoną pod odpowiednim kątem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku został on wystawiony na aukcji domu Christie's, gdzie osiągnął cenę blisko dziesięciu milionów złotych. Zachęcam do obserwowania kanału.